Hejka wszystkim, z tej strony Gliterowy, a to lśniąca farma w deszczowym odbiciu, znaczy w deszczowym świetle, może tak to nazwijmy. Ja sobie zostawię w sumie tę kolkę. Mamy coś jeszcze do jedzenia. Dzisiaj, tak jak mówiłem, pada. No więc zapewne dużo nie porobimy, ale zainstalowałem nowe mody, słuchajcie. O, mamy pocztę. Zainstalowałem nowe mody, mamy tutaj na przykład tą wioskę Richside, tak, dokładnie tak. Zainstalowałem też coś, co to tutaj jest, chociaż nie wiem, czy to nie jest przypadkiem ten sam mod. W każdym razie chyba nie będę teraz chodzić do tych miejsc, tylko po prostu skupię się mimo wszystko na tym takim, no tego jest bardzo dużo, naprawdę bardzo dużo. Nawet nie wiedziałem, że Stardew Valley może być tak rozbudowana modowo. Okej, tego nie kojarzę. Nie wiem, z czego to. Cześć farmerze, mam na imię Eloise i mieszkam z ojcem w okolicy zwanej Wschodnią Skarpą. Jest tam plaża, staw i mnóstwo jagód. Mój tata jest weterynarzem, a ty farmerem, więc myślę, że zostaniecie przyjaciółmi. Brzmi, jakby wpychało nasz związek, ale okej. Mam nadzieję, że my też się zaprzyjaźnimy. Powinieneś nas czasem odwiedzić, lecz nie w dzień szkolny, bo jestem w klasie z Jazzem i Winnim. Jazzem i Winnim? Nie wiem, kim oni są. Bo Jazz to jest ta dziewczynka, I guess. Dobra, mam nadzieję, że wkrótce się zobaczymy, Eloise. No dobra, w porządku. Aha, tu mamy pasternak, a tutaj mamy trzy. Aha, czyli to mi się nie zwiększyło, tylko teraz pewnie ja mam tutaj pełno ludzi i nie wiem, no właśnie, nie wiem, kogo mam poznać, więc będę mieć z tym problem. Dobra, okej. Nie znamy George'a. Ja myślę, że dzisiaj po pierwsze właśnie poznamy się z ludźmi, a po drugie pójdziemy łowić. Więc tak naprawdę nie wiem, czy będę jakoś tak bardzo aktywnie spędzać ten czas, chociaż teraz jak myślę, to zostawię, to wszystko biorę, ale nie mamy plecaka, bo ja muszę zarobić na plecak, o Boże. Wracajmy, wracajmy, zostawię w takim razie tę siekierę, ona mi się nie przyda dzisiaj, ani kosa. Chyba. Albo wiecie co? Ja wiem, skoczymy na dół, bo dzisiaj nie musimy podlewać, no bo pada, jak pada, to nie trzeba podlewać roślin. Ja skoczę tutaj na dół, odgrodzę sobie tę ścieżynkę, ale widzę, że mnie tutaj bardzo powoli wszystko to będzie szło, ale dobra. Bo ja bym chciał mieć taką pewność, że będę mógł tutaj przejść. Kurczę, nie wziąłem tego. Nie wziąłem... Jak to się nazywa? Kilofu. Potrzebuję kilofu, żeby rozbić te drewno. No i w międzyczasie, jeżeli się uda, bo za chwilę w sumie zużyję całą energię, chyba że wieczorem byśmy skoczyli może do pubu, ale tam jest drogie jedzenie. A może uda nam się coś wyłowić. No w każdym razie stracimy energię. Geodę? Okej, dobra. Myślałem, że już miałem geodę, ale w sumie faktycznie skąd? Dobra, bo ja bym chciał sobie tutaj tę ścieżynkę troszkę... Nataniel, bo... Ale naklikałem. Wiecie co? Co to jest? Klon, dobra.
Trudno. Albo... No, ja nie wiem, czy jeszcze nie naciąłem tego drzewa, to czy ono będzie rosło, ale no trudno. No najwyżej zepsułem. Dobra, dobra. Ja mam bałagan w tym tu, dobra. Kureczka. Tak w miarę szybko się staram robić jak najwięcej, ale też na razie nie mam posortowanego ekwipunku, więc kiepsko. Dobra, jeszcze bym chciał tutaj. To. Tu. O, tutaj jest w ogóle przejście jakieś, okej. I teraz mielibyśmy mniej więcej ogrodzone. Dobra, ja bym w takim razie tak, mamy ósmą. Nie jest źle, ale jeszcze mamy dużo tego, nie mamy dużo energii, mamy zużytą część. To wszystko bym odłożył do skrzynki w domu i teraz tak myślę, że dlaczego ja mam skrzynkę w domu? Zazwyczaj mam na zewnątrz, ale dobra. Chociaż ten dom na razie nie jest duży, także spokojnie. To mi nie będzie potrzebne, to mi nie będzie potrzebne. To wezmę, to wezmę i wezmę kole. Nie mamy żadnych glonów, to będziemy jedli glony. Muszę pamiętać, żeby nie wrócić włókien, bo ja w sumie sprzedawałem. Kiedy będziemy mieli zwierzaka? Już nie pamiętam, czy ja wybrałem kota i psa. Zazwyczaj wybieram koty, więc I guess to będzie kotek. Ale nie mam pomysłu na imię. Dobra. Ja zastanawiam się, bo ja może ten etap tego... O, tutaj mamy te. U Marni mamy... A my poznaliśmy się z Marni, poznaliśmy się. Marchewki, o nie. Potrzebne mi one są teraz, nie zasadzę ich. Czy możemy wejść do Lii? Raczej nie. Dobra, ja bym chciał zobaczyć na mapie, kto tutaj jest. Gdzie my jesteśmy? My jesteśmy tutaj, Lia jest u siebie w domu, Andy jest u siebie w domu. Marni i Jazz my poznaliśmy. Jazz chyba nie rozmawiałem z Jazz, co? No, dobra, to może wbijemy im się na chatę. Mogłem im dać jakiś prezent, w sumie Jazz lubi kwiatki. Cześć Marni, a gdzie jest Jazz? A u siebie w pokoju. No dobra, mi też by się przydało trochę pieniędzy. Dobra, no to ona będzie się w sumie, no w sumie deszczowy dzień to nie jest najlepsza pogoda na poznawanie innych, nie? Bo oni wszyscy w domach siedzą. Nie, moja... O, glina, już myślałem, że ją stracę. O, tego nie mamy. Nie mamy mniszka. I tutaj rozumiem, że jest... O, a to źle wybrałem, źle poszedłem. Irytuje mnie niemiłosiernie to, jak bardzo wolno chodzę. Naprawdę. Ja chciałbym już mieć konika. Ja nie wiem, bo ja pamiętam, że pierwszy raz jak grałem w Stardew, to bardzo długo zwlekałem z kupieniem konia. I uważam, że to było straszne. W sumie mógłbym wybić tę kolkę, bo w sumie teraz chodzimy, więc no ale dobra. Czy ja mogę tu wejść? Mogę. Ale rudera. Kim ty jesteś? Kogo to ja właśnie widzę? Ty jesteś tym nowym farmerem, o którym wszyscy gadają? Wreszcie jesteś w dolinie. Robię od kilku lat na farmie Fairhaven. Nie ma z tego zbyt dużo kasy, ale to uczciwa robota. Masz niezłego farta dostać w spadku taki kawałek. Też bym chciał dostać taki kawałek ziemi. Aha, i to wszystko. Dobra, ale masz melinę tutaj. Masakra. On pracuje w Joja? Bo tak to wyglądało w sumie. Nie no, przecież jest farmerem. No to w sumie nie wiem. O, mamy te springi. Cebulkę świąteczną.
Cebula dymka, nice, ale to jest naśmiecone na dole. Dobra, ja bym chciał zjeść w takim razie tę cebulę. To jest bardzo dobre paliwo na początek, dobra, i ja bym chciał może od razu, chociaż nie, bo my teraz będziemy łowić. Dobra, bo ja chcę łowić w tym momencie, żeby... Dobra, ale jakieś takie lepsze miejsce. Ponieważ chciałbym zebrać trochę, iść do góry, odłożyć to, no i po prostu pójść w dalszą część miasta, nie? Tak myślę, że po południu moglibyśmy jeszcze popoznawać innych ludzi. No nie znam tej różowej, nie pamiętam, jak się nazywa. Nie znam Wiktora, którego chciałbym poznać, nie wiem, jak się... Nie, jaka trudna ryba! Na taką wędkę, na taką fazę. Nie, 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 nie. Nie! Nie! Oh my god. Oh my god, oh my god. Nie, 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 nie. Nie, stop, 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 stop. O nie, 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 nie. Kurde. O. Straszne. Straszne. No znowu ta sama. Wow, wow, wow. Było na pewno cięcie, bo nie złowiłem tej ryby. Mamy klenia i co mamy tutaj? Geody 10 ryżu i przynęta. Ej, fajnie. Chociaż jak tutaj są takie trudne ryby, to ja teraz nie chcę już używać przynęty. Moglibyśmy więcej tych kleniów złapać. To było całkiem spoko, bo była bardzo powoli i mi to pasowało naprawdę na tę wędkę. Dopóki nie będziemy mieli tej takiej szklanej, to się tak chyba nazywa, wędki, to nie rusz. Ale ja nie chcę tego moda na skipowanie, wam powiem. Bo dla mnie on jest, znaczy, no zabiera mi całą frajdę, bo... Znaczy ja wiem, że on ma tam jakąś szansę, Boże, ile śmieci. Jakąś tam szansę na wyciągnięcie ryby bądź nie, w zależności od poziomu. Chociaż nie wiem, czy to nie dodaje cało expanded. No, w każdym razie nie. Nie, ja lubię tę minigierkę, lubię się czasem poirytować na nią. Ale łowienie mogłoby iść szybciej. Jak tak dalej pójdzie, to będę musiał przeciąć odcinek. O, mamy, okej. O, to już jest jakaś inna, chociaż nie, to też jest ten kleń, dobra. Dobra, ja wracam w takim razie do domu i połowimy sobie nad morzem, ale w międzyczasie ja odłożę te rzeczy i sprzedam. Także mam nadzieję, że uda nam się to w miarę szybko ogarnąć. O i tak po takiej drodze to ja mogę chodzić. Zastanawiam się, czy tych... Aha, bo ryż musi rosnąć przy wodzie, to pamiętam. Weź w takim razie to sprzedaj, to zostaw, to zostaw, to wszystko. No to ja mam te dwie, no to ja zasadzę od razu te dwie marchewki, bo to jest dobre źródło z tego, co kojarzę, bo pamiętam faktycznie jak ostatnio grałem, że też to było. To było dobre źródło... To było dobre źródło tego, ojejku, jak to się nazywa?
Energii, energii. Więc spoko. A tutaj my mieliśmy jakąś rzekę chyba, co? Ale tam jest całe zagracone, ja tego nie będę teraz sadzić. Dobra, nie chce mi się sadzić tego ryżu. A z drugiej strony to jest kasa, ale mieliśmy inne plany. Dobra, to jeżeli starczy czasu, to to zrobię, jak nie, to nie. Mam to, mam to, motyka. Dobra, motykę też odłożę. I teraz tak, z kim ja mogę się spotkać? Wszyscy są w domach, to jest straszne. A to Sofia się nazywa, dobra, okej. A ja bym chciał jeszcze tak, mamy... Nie znamy George'a, możemy iść do George'a, do 14 chyba zdążymy. Sebastian może wyszedł z nory w sumie. Czarodzieja nie poznamy, Jazz siedziała w domu. Nie znamy Marlona? Aha, no to jeszcze poznamy. Nie znamy tego tutaj, to jest Wiktor, tak? Okej. I teraz tak. Wiktor siedział się w domu, i George siedział się w domu. No to idziemy do miasta. Miasto czuje 11. Wszystkie ulice jak młode pannice. Mer z Polski. Yo. Dobra, go. Tak, co to taka scenka? A dzisiaj tu nie byłem już? To jest Louis i ta? Jezu, to jest Len... Nie jest. I don't know her. Trochę ciszej proszę. A co jeśli ktoś usłyszy, mogą się dowiedzieć o mnie i o Marni Louise, o Marni. O, taki spoiler wam zrobiłem. Lele? Lulu? Nie wiem, jak to przetłumaczyć. Nikogo to nie obchodzi, tak czy siak muszę lecieć. Zostało mi jeszcze mnóstwo papierkowej roboty. Fajnie, że mnie tym obciążyłeś, że fajnie, że mnie tym obciążyłeś swoją drogą. Aha, dobra, źle przeczytałem. Przestań mnie tak nazywać. A to twoja wina, że ciągle wszystko odwlekasz. Dlaczego jesteś dla mnie taki niemiły? Kto to jest? Nie ma mowy, Lelew. Lef, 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 lef? Nie wiem. To moje prawo starszej siostry. O, to jest jego siostra. No dobra, lecę, muszę zdążyć kolejkę, zanim się zapełni. Jaką kolejkę? Trzymaj się. Cześć, Louis. Gdzie ona idzie? Nataniel. O, hej, miło się widzieć. Ile z tego usłyszałeś? Jeny Leny, okej. O, nie widziałem tego wcześniej. O wow, co tam jest? Jakaś kolejka, tak? Moja starsza siostra przyszła z rocznym raportem finansowym wioski Richside. Okej, aha, okej. Twój dziadek ci nic nie mówił? Nie, ja nie miałem z nim kontaktu. To nasi sąsiedzi w górach na zachód, możesz tam wjechać kolejką liniową, jeśli chcesz ich odwiedzić. Ta kolejka to prawdziwe cudo techniki, kto wie, jak to sfinansowali. Słyszałem, że ktoś z wioski ma bliskie powiązanie z gubernatorem. Aha, okej. Tak czy siak inaczej, odwiedź ich, kiedy będziesz miał czas. Część dochodów z turystyki trafia do Pelican Town, wiesz? Nie wiem.
Lepiej wracam do miasta, do zobaczenia, Nataniel. Okej. Czyli tam trzeba się dostać do tego. Aha, i to jest jakieś. Ale dzisiaj tam nie idziemy. Kochani, niestety dzisiaj tam nie idziemy, ponieważ ja nie mam na to czasu. No kiedyś, kiedyś tam zajrzę, naprawdę. W sensie nie śpieszy mi się naprawdę, ja wiem, że będę robić to, co się zazwyczaj robi w Stardew na początku, ale znaczy no dla mnie już jest cool, że ja w ogóle poznaję nowe osoby, tak? Jakby wszystko powoli. A właśnie, nie ma nic przypiętego z żadnego ogłoszenia, a ja bym chętnie coś komuś sprzedał. A mamy w sumie trzeci dzień dopiero. Pogrzebałbym trochę w śmietniku, może by się udało coś znaleźć. To jest dom George'a, czy nie? George, George? O, jesteś George, cześć. <laughs> Wkurza mnie poznawanie nowych osób, przy okazji jestem George, a teraz odczep się ode mnie chmp. Okej. A, grzebałem już wam w śmietniku. Okej, to jeszcze został nam Wiktor, potencjalnie z tego co wiem. Ale go nie widzę. Czy on siedzi się w pokoju? Oh my god. I pewnie nie mogę do niego wejść. Wiktor, wejdź do mnie. Nie mogę. Okej, ale dlaczego nie Wiktor nie chce mnie wpuścić do swojej sypialni? Chcę zobaczyć, jak on wygląda. Ciekawe, co lubi. Ja myślę, że oni, jak byłem w tych ich piwnicy, to wydaje mi się, że oni lubią wino. Oto mają śmietnik. Nic ciekawego w śmietniku nie ma. Kogo jeszcze nie znam? Wait. Oh my god. Shane'a poznałem. Evelyn, Penny, Jody, Vincent, Harvey, Lenny. Okej, a się poznaliśmy w sumie. Sebastian, Jazz, Marlon, Victor. Dobra. Wait. Gdzie jest Seba? Gdzie jest Seba? Co to jest? Susan? Nie znam. Gdzie jest Seba? Emily. Idzie do pracy. Ale nie ma go w domu. Louis? Marlon? Georgia? Shane? To nie on, nie go szukam. Sebastian jest na... My też tam idziemy, Seba, poczekaj! Oh my god. A, to jest ten Andy w sumie. Śmietnik, dobra. Seba, mam nadzieję, że się z nim nie miniemy w jakiś sposób. Ej, Żonkil. Oh my god. Muszę przestać mówić oh my god, za dużo tego mówię. Biegnij. I? Jest Sebastian! Seba, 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 Sebastianie. Siema. O, ty jesteśmy farmerem, tak? Spoko. O, ta jest najlepszy w samotności, nie uważasz? Aha! Dobra, nara. Zrozumiałem. Jeszcze jest ta... Jak ona się nazywa? Sofia. A ją poznałem w końcu, czy nie? Nie. A to singielka, słuchajcie, więc potencjalnie, nie mówię, że na pewno, ale potencjalnie mnie takie, wiecie, kolorowe postaci bardzo, bardzo, bardzo się podobają, więc fajnie by było. Może Sofia?
Chociaż patrząc na jej wygląd, wydaje mi się, że każdy ją bierze za żonę. O, siema. Ach, nieznajome. Czekaj, czy ty jesteś Nataniel, nowy farmer? Tak, przepraszam, trochę się denerwuję z powodu ludzi, których wcześniej nie spotkałam. Nazywam się Sofia, jestem właścicielką winnicy Blue Moon, to jest winnica. No cóż, do zobaczenia, też chciałbym mieć winnicę. O, okej, urocza. Bardzo, bardzo, bardzo urocza. I like it. Podoba mi się. A mogę dać jej tego żonkila? Bo ja mam dużo żonkili. Masz. To słodkie dzięki. Tutaj już leci, to już jest dobry list, słuchajcie. Przychodzę, poznaję, daję jej kwiatka. Full romantic. Ale ona ma tutaj fajny dom. Ale co, jak ona się do mnie przeprowadzi, to co? To przecież ta winnica, to ona będzie chodziła do tej winnicy? Taki dom, taka chałupa. A zostawiłem, mogłem nałożyć tę przynętę, ale dobra. W sumie nie przemyślałem tego. Mogliśmy iść rano do Williego i zbierać tutaj ryby. W sensie i mu sprzedać od razu. Słuchajcie, idzie mi całkiem dobrze dzisiaj. Już mam dwa węgorze, to jest w ogóle wow. W sensie no jest deszcz, a one są charakterystyczne wiosną dla morza, jak jest deszcz, ale to będzie... Nie, to już nie jest, to jest sardela. Ale mamy sardelę, mamy sardynkę, mamy śledzia, mamy węgorza i w ogóle tutaj są te bąbelki, nie wiem, czy widzicie, bo się zaczyna ściemniać, są tutaj te bąbelki, one oznaczają, że po prostu mamy, jakby będzie nam częściej coś wypadało. O właśnie, dawno nie, właśnie nie miałem jeszcze tej galaretki. Galaretki są spoko, one są drogie i nie wiem, do czego służą, ale ja zawsze je sprzedaję. Chociaż można je chyba też jeść, one dodają dużo energii, za chwilę zobaczę w sumie. Dobra, trochę zepsułem, bo za dużo naklikałem. Niepotrzebnie. O, halibut, dobra. I kończy nam się powoli miejsce, ale no tutaj źródełko jest nadal niewyczerpane, ale widzicie, mam śmieci, mam glony, ja mogę to wszystko zjeść, mogę to wszystko powyrzucać. Więc I guess nie będzie to potrzebne. Niepotrzebnie też brałem te kole, ale tak myślę, że posiedzimy sobie do 12, chociaż następnego dnia czekają nas rzeczy do zrobienia. To będzie jakiś halibut czy coś, tak? Z tego dobrze pamiętam? Nie, właśnie, śledź. Ale dobrze, że ten sam. Dobrze, że to jest, że to jest ten zwykły śledź. Znaczy gorzej, bo kasa, ale... Dobra, i mamy drugi raz to. Spoko, spoko, bo ja to wszystko mogę posprzedać i przynajmniej będzie z tego jakaś kasa na jutro. To będzie... Zawsze deszczowe dni są dla mnie najbardziej dochodowe, ponieważ ja uwielbiam po prostu łowić. I przez to po prostu mam... O, super. O, i srebrne nawet. Czemu to źródło się nie kończy? O, wbiliśmy drugi poziom. To dobrze, to dobrze, to dobrze. Będziemy mieli jakieś nowe rzeczy. Ja mógłbym na przykład całą porę roku łowić, naprawdę. W sensie mnie to tak odpręża. Dobra. Znaczy, no, <laughs> przeskrolujcie do tyłu odcinka, gdzie narzekałem, jak się stresowałem wyłowieniem tamtej ryby z jeziora. O, dobra. Jak coś, to wyrzucimy te śmieci, bo one są mi kompletnie niepotrzebne.
Ja nie ukrywam, że fajnie by było dostać coś, co już mamy. Skarb, o nie! Jak ja sobie odpuścić ten skarb? By tam było coś wartościowego, na przykład węgiel. Dla mnie węgiel jest wartościowy w tym momencie, chociaż w sumie jeszcze nie otworzyliśmy kopalni. Ale węgiel zawsze spoko sprawa. A mam tylko jeden wolny slot, dobra. Sardela, która nam się wlicza. <gasps> Diament! A ta sardela, o nie, ona jest zwykła. Czekaj, no. Dobra, to wyrzuć. To... Nie mogę na to nałożyć przynęty i nie mogę teraz tego wyrzucić. O nie. Wodorosty. Co mi da najwięcej kasy? Czekajcie, to jest 200, to jest 80, to jest 40, to jest setka. 111, 70. Dobra, wodorostów to mi to tam wiecie, ale ja nie wiem, czy nie będą się wrócić tego. Chwila, bo to mi się przyda. Ta kola. Na początkowej fazie gry, ale tego nie znam, tego nie znam. Dobra. Nie ma co. Ale diament to jest tak powszechna sprawa tutaj, że ja po prostu go dzisiaj sprzedam, żeby mieć kasę. Ej, może by się... Nie, za mało, ale gdyby się udało mieć plecak już i jutro iść do Piera i kupić plecak, byłbym w niebo wzięty, mówię wam. No bo już nie grzebię nawet po śmieciach, bo mi się nie, po prostu nie ma miejsca. Moglibyśmy wejść ewentualnie do knajpy, chociaż nie wiem, czy ktoś jest w knajpie. Andy Clint, Emily Gas, Lia, o dobra, to ja sobie to jeszcze w takim razie nie kończymy odcinka, bo ja muszę... Siema Lia. O Pam, hej Pam. Dzieciaku, to nie dla ciebie. O? <laughs> Nie przejmuj się. Chodź tu. Ja przez przypadek nadepnęłam na mrówkę. Przykro mi w takim razie. Cześć Willy. Ja bardzo lubię Williego. No bo wszystko się łączy jakby. Bardzo lubię łowić, więc lubię też Williego i bardzo też, bo nie skończyłem nigdy Ginger Island, ale bardzo, bardzo lubiłem tam sam zamysł, bo ja po prostu to swoją pierwszą rozgrywkę w Stardew zacząłem w tym update'cie, w którym to doszło, albo w trakcie doszło to, gdy ja już grałem i no nie dokończyłem tego, nie miałem też dużo czasu. Też jakby to była moja pierwsza rozgrywka w Stardew i potem długo, długo nic. Dobra, ja wszystko sprzedaję, chociaż wiecie co, węgorza sobie jednego... Dobra, będą jeszcze pory roku, olewam to, wszystko sprzedaję. Zapomniałem, że część pewnie trafia do muzeum, o, do Centrum Społeczności, nie przemyślałem tego. Dobra, macie, jaka tam rzadka? Napisane rzadka, a ja pamiętam, że miałem tego pełno na poprzednim save tej galaretek, ale dobra. Dobra, no i w takim razie ja kończę ten odcinek. Widzimy się w następnym. Teraz idę spać, zobaczymy tylko ile zrobiliśmy. I czy stać nas na plecak. Uwaga.
Uuu, mamy na plecak. Super, bo plecak kosztuje 2000, także w następnym odcinku kupimy plecak. Mamy, pierwszy raz mam tak szybko plecak w ogóle. I widzimy się w takim razie w następnym odcinku, w którym będziemy kupować plecak. Oh my god. Pa!